Cześć, mam dzisiaj do pokazania świetną kamizelkę. Z, zgodnie z tym, co mówił właściciel tej kamizelki, jest bardzo, bardzo stara. Przód, na przodzie są piękne hafty. I akurat zajmowałam się renowacją tej kamizelki, znajdowaniem guzików i doprowadzeniem przodu i haftu do porządku. I też robieniem całej podszewki, bo niestety podszewka do niczego się nie nadawała, co pokażę potem we wpisie, ale po prostu jest materiał i wykonanie jest bardzo delikatna, na co trzeba będzie uważać. Już trochę zmęczona przez czas, ale mm, krój i te hafty w męskiej kamizelki są po prostu nieziemskie. Sztuka krawiecka jest piękna, nie to co seryjne ze sklepu. Cudo, cudo, cudo. Pa!